Starszy brygadier Piotr Harańczyk, komendant powiatowy Państwowej Straży Pożarnej w Suchej Beskidzkiej. W dniu dzisiejszym na terenie Stryszawy, a dokładnie w obrębie Jałowca, zostały przeprowadzone ćwiczenia powiatowe. Ćwiczenia obejmowały 5 epizodów. Te epizody były ściśle związane z zagrożeniami, które występują na terenie naszego powiatu. Scenariusz tych epizodów był ściśle związany z codziennym życiem. Pierwszy epizod dotyczył wypadku w trakcie ściągania drewna. Traktorzysta i jego pomocnik zostali poszkodowani, przygnieceni przez traktor, przez przyczepę. Działania ratownicze polegały na wykonaniu bezpiecznego dostępu i na uwolnieniu tych osób, udzieleniu im kwalifikowanej pierwszej pomocy. Takie zdarzenia występują bardzo często. W ciągu ostatniego tygodnia na terenie powiatu mieliśmy takich 5 zdarzeń, z czego kilka zakończyło się niestety tragicznie. Epizod
Julian, co z tobą? Julian! Co z tobą, Julian? Boli mnie noga! Krucyfiks, sakrament! O Jezus Maria, krucyfiks, chłopy, co z Julianem? Co z Julianem, chłopy? Julek! Jezus Maria, chłopy, boli noga sakramencko! O Jezus, o Jezus! Julek! Chłopy, co z Julianem jest? Co z Julianem, Julian?
Kolego!
Słyszę cię, ale co z Julianem jest, chłopie?
Wszystko w porządku jest. Mateusz jestem.
Cześć, Bernard.
Też spokojnie, kolego. Też spokojnie. Jak jest?
Noga mnie boli, wszystko jest dobrze, tylko mnie sakramencko noga boli. Krucyfiks.
Zaraz uwolnimy nogę.
Kiewik te. No i spadło, nie? Spadło coś i Julek chciał zatrzymać ciągnik, nie wiem co jest z nim, na mnie się powaliły te drzewa.
Dobrze. Jesteś na coś uczulony coś?
Na nic nie jestem uczulony, chłopie, nie.
Bierzesz jakieś leki? Kiedy ostatnio coś jadłeś?
Nie wiem, rano my jedli kiełbasę elegancko. O, krucyfiks, jak mnie noga boli!
Leż spokojnie, zaraz się uwolnimy.
Noga mnie boli, cholernie mnie boli.
Oprócz nogi coś się boli?
Nic mnie nie boli oprócz nogi.
Nic na pewno?
Na 100% jestem pewien.
Uwalniamy?
Epizod drugi polegał na poszukiwaniu osób zaginionych na obszarze leśnym. Do działań wykorzystaliśmy grupę poszukiwawczo-ratowniczą z psami ułożonymi do poszukiwań właśnie w takim terenie. Został zbudowany sztab koordynujący działania i okazało się, że ten pomysł był skuteczny. W krótkim czasie udało się osoby te odnaleźć. Jedna osoba miała problem z układem oddechowym, druga osoba chorowała na cukrzycę. Szybkie odnalezienie tych osób dawało gwarancję, że to zdarzenie zostanie w bardzo szybki sposób opanowane i zakończy się w sposób dla nas oczywiście pozytywny. Epizod trzeci dotyczył wypadku przy ścince drzew. Niezachowanie zasad bezpieczeństwa zakończyło się dosyć tragicznie. Pilar został przygnieciony pniem drzewa, natomiast osoba, która znajdowała się w pobliżu, została poraniona gałęziami i odniosła dosyć poważne rany. Działania polegały głównie na uwolnieniu tej osoby spod pnia. Zostały tutaj wykorzystane pilarki i sprzęt hydrauliczny i osobom poszkodowanym została udzielona pomoc kwalifikowana. Epizod czwarty również nie był oderwany od rzeczywistości. Był to wypadek szyszkarza, który z niewiadomych przyczyn osunął się z pnia i doznał obrażeń. Tutaj poprosiliśmy o pomoc ratowników górskich z Beskidzkiej Grupy GOPR-u, którzy wykorzystując swoją taktykę i sprzęt, i techniki alpinistyczne, dotarli do osoby poszkodowanej i w sposób bezpieczny ewakuowali ją na ziemię i tam udzielili jej pomocy kwalifikowanej. Epizod piąty dotyczył działań związanych z osobą agresywną. Był to kłusownik posiadający broń, stawiający opór. Dodatkowo ta osoba zawisła na swoim własnym wnyku. Tutaj poprosiliśmy o pomoc policjantów z Komendy Powiatowej Policji w Suchej Beskidzkiej. Uzbrojeni funkcjonariusze bardzo szybko tą osobę obezwładnili i mogliśmy wtedy już w sposób bezpieczny udzielić jej pomocy medycznej.
Nie odłożę! Odejdź stąd z tą bronią!
Spokojnie, odłóż ten nóż.
Odejdźcie stąd, podejrzę sobie gardło.
My chcemy ci pomóc. Uwolnimy cię stąd.
Ja widzę, mi chcecie pomóc z tą bronią.
Chowamy już broń i chcemy ci pomóc.
Schować broń wszyscy! Odejdź na 5 metrów!
Chowamy. Ale odkładasz nóż.
Chowamy broń.
Odłóż nóż.
Odejdź na 5 metrów, odłożę nóż!
Odłóż nóż, pomożemy ci. Uwolnimy cię. Broni nie mamy.
Odejdź na 5 metrów, ja nic nie zrobiłem.
Ale nikt nie mówi, że coś zrobiłeś. Odłóż tylko nóż.
No to po co z tą bronią do mnie? Czego ode mnie chcecie z tą bronią?
Nie mamy broni, odłóż nóż.
Odłożyliśmy broń.
Odłóż ten nóż.
Wszystkie te epizody zintegrowały służby ratownicze i strażników leśnych, i pracowników nadleśnictwa, i strażaków z grupy poszukiwawczo-ratowniczej, strażaków z OSP, i policjantów, i również ratowników górskich. W idei zintegrowanego ratownictwa, w idei jak najskuteczniejszych, jak najbardziej profesjonalnych działań ratowniczych.